Dzień dobry Państwu. Chciałbym zaprosić Państwa na wirtualny spacer po naszym oddziale. Znajdujemy się w przedsiębiorstwie ROLMECH, oddział Żakowola Poprzeczna. Jest to już województwo lubelskie. Na tym terenie od kilku lat wspieramy polskie rolnictwo. Prowadzimy sprzedaż ciągników i maszyn rolniczych. Naprawiamy te maszyny, ciągniki, prowadzimy serwis, prowadzimy sprzedaż części zamiennych, wykonujemy wnioski dla rolników, które umożliwiają otrzymanie pieniędzy z Unii Europejskiej. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić do odwiedzenia naszego oddziału. Dziękuję bardzo za poświęcony czas. Pozdrawiam.